Cześć wszystkim! Tak jak wszyscy, kocham moją mamę. Ale po tym, czego się o niej dowiedziałam, zaczęłam postrzegać ją inaczej. Mama powinna była powiedzieć nam prawdę. Opowiem wam całą historię od początku. Zobaczmy, czy się ze mną zgodzicie. Zawsze byliśmy szczęśliwą rodziną. Przez wiele lat mama była właścicielką salonu kosmetycznego. Bardzo kochała swoją pracę. Tata jest fotografem ślubnym. Jego zadaniem jest uchwycenie państwa młodych podczas romantycznych chwil. Ja też kocham robić zdjęcia. Fotki, które wrzucałam na Instagram, zdobywały mnóstwo polubień. Jednak przez moją mamę musiałam usunąć swoje konto. Rodziców mamy poznałam dopiero w wieku siedemnastu lat. Kiedy o nich pytałam, mówiła, że nie chce, bym ich poznała, bo dzielą ich poważne, nierozwiązane problemy. Byłam bardzo ciekawa, o co chodzi, ale mama nie chciała o tym rozmawiać. Pewnego dnia tak naciskałam na ten temat, że wybuchnęła. Nie wiem nawet, czy jeszcze żyją i mam to gdzieś. Przestań o nich pytać! Krzyknęła. Pewnego dnia, kilka miesięcy po tej rozmowie, usłyszałam dzwonek do drzwi. To byli starsi państwo. Mężczyzna wyglądał jak profesor, miał na sobie garnitur i muszkę. Kobieta też wyglądała bardzo elegancko. W rękach trzymała bukiet kwiatów. Wyglądali przeuroczo. Powiedzieli, że szukają mamy i zapytali, czy dobrze trafiliśmy? Kiedy odparłam, że tak, zapytali, jesteś jej córką? Skinęłam głową. Chcieliby państwo widzieć się z mamą? Mogę ją zawołać. Jak mam was przedstawić? Zapytałam. Starsza pani wymieniła ich imiona, a potem zapytała o moje imię. Po czym oznajmiła, jestem twoją babcią, a to twój dziadek. Bardzo się cieszymy, że możemy cię poznać. Byłam tak zaskoczona, że krzyknęłam. Ale nadal nie mogłam wpuścić ich do środka. Pomyślałam, że powinnam zawołać mamę. Mama szykowała się do wyjścia do salonu. Powiedziałam jej, przed drzwiami czekają starsi państwo. Mówią, że są moimi dziadkami. Mama zbladła. Co powiedziałaś, Elu? Zapytała. Mama nie była zachwycona na widok gości. Myślałam, że nawet nie zaprosi ich do środka, ale na szczęście zaprosiła. Próbowałam odgadnąć, co się dzieje. Ale mama powiedziała, Elu, czy mogłabyś zostawić nas samych? Musimy porozmawiać na osobności. Więc wyszłam, chociaż niechętnie. Minęła godzina. Umierałam z ciekawości, co się tam dzieje. W końcu wyszłam z mojego pokoju. Ale nikogo nie było. Mama i niezapowiedziani goście zniknęli. Od razu zadzwoniłam do mamy. Powiedziała, że jest w salonie. Więc to byli twoi rodzice, zapytałam? Powiem ci prawdę. Tak, to byli oni, ale nie powinni byli nas nachodzić. I już więcej nie przyjdą, powiedziała. Najwidoczniej dawno temu stało się między nimi coś bardzo niedobrego. I mimo, że minęło już tyle czasu, nadal nie umiała im wybaczyć.
A ja zdecydowałam się podpytać tatę. Poszłam do jego studia fotograficznego. Opowiedziałam mu, co się stało, ale mama też nigdy nie rozmawiała z nim o tej sprawie. Jestem pewien, że ma swoje powody. Chyba lepiej w to nie wnikać, rzekł. I dałabym sobie spokój, jeśli po tym wydarzeniu nic by się nie zmieniło. Ale zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Krótko po tym incydencie mama sprzedała swój salon. Wcześniej przy każdej okazji opowiadała, jak świetnie jej się wiedzie. Salon miał rzeszę lojalnych klientek. Ale dała ogłoszenie do lokalnej gazety i sprzedała go pierwszemu zainteresowanemu. Potem przeprowadziliśmy się do innego domu. Do zupełnie innej dzielnicy niż wcześniej. Nic z tego nie rozumiałam. Po wizycie tych państwa wszystko się zmieniło. Pewnego ranka czara goryczy się przelała. Mama kazała mi usunąć TikToka i Instagrama. TikTok mnie nie obchodził, ale robienie zdjęć było moim hobby, więc nie chciałam usunąć całego konta z moimi zdjęciami. Spytałam mamy, co się dzieje. Po prostu zrób, o co cię proszę i o nic nie pytaj. W swoim czasie wszystko ci wyjaśnię. Byłam już znudzona dziwnym zachowaniem mamy, ale nic nie mogłam na nie poradzić. Musiałam usunąć moje konta. Wtedy zdałam sobie sprawę, że mama nie korzysta z mediów społecznościowych. Nie miała konta na Facebooku ani na Instagramie. A jej salon nie miał nawet swojej strony. Zdziwiło mnie coś jeszcze. Kiedy chciała sprzedać salon, umieściła ogłoszenie w gazecie zamiast wrzucić je do internetu. Tak naprawdę zna się na nowych technologiach. Ale z tego, co zaobserwowałam, nie chciała umieszczać w internecie informacji na swój temat. Musiał istnieć ku temu jakiś powód. Zdecydowałam się przeprowadzić śledztwo, bo miałam już tego dość. Pierwsze, co przyszło mi do głowy, kiedy zaczęłam myśleć nad jej przeszłością, to wpisanie imienia i nazwiska mamy do Google'a. Ale kiedy to zrobiłam, wyskoczyło mnóstwo osób o tych samych danych. Spędziłam całe godziny sprawdzając każdą po kolei. Były to obce osoby. Fakt, że nic nie znalazłam, podsycił moją ciekawość jeszcze bardziej. Mama od lat była bardzo ostrożna. Teraz już byłam pewna, że coś ukrywa. Wtedy jeszcze tego nie wiedziałam, ale byłam gotowa na wszystko, by odkryć prawdę. Postanowiłam myśleć jak detektyw. Cokolwiek mama ukrywała, miało to związek z moimi dziadkami. Gdybym tylko mogła się z nimi jakoś skontaktować. Co o nich wiedziałam? Znałam ich imiona, ale co z nazwiskiem? Niestety go nie znałam. Zaczęłam googlować ich imiona. Oczywiście wyskoczyły całe tysiące wyników. Przeklikałam kilka stron. Po jakimś czasie stwierdziłam, że tak ich nie znajdę. I wtedy pomyślałam o szukaniu obydwu imion razem. I znowu wyskoczyło mnóstwo wyników. Zaczęłam klikać w linki.
Na jednej ze stron znajdował się artykuł i zdjęcie grupowe. Kiedy miałam już zamknąć tę stronę, na samym końcu po lewej stronie zobaczyłam dziadka, a koło niego babcię. Artykuł mówił o fundacji pomagającej dzieciom chorym na białaczkę. W artykule była informacja, że dziadkowie są współzałożycielami tej fundacji. Od lat zbierali pieniądze na leczenie dzieci chorych na białaczkę. W końcu znalazłam to, czego szukałam. Mogłam odkryć sekret mamy po prostu się z nimi kontaktując. Znałam już ich pełne imiona i nazwiska. Znałam nawet nazwę ich fundacji. Po ich twarzach widziałam, że są dobrymi ludźmi. A artykuł tylko potwierdził moje odczucia. W sumie mogłam zrobić coś jeszcze. Teraz znałam też nazwisko panieńskie mamy. Mogłam jeszcze raz ją wygooglować. Wpisałam nazwisko panieńskie mamy w Google'a i kliknęłam szukaj. Pierwszy tytuł brzmiał Najbardziej poszukiwani zbiegowie. Ucieszyłam się i kliknęłam. To była strona policyjna. Widniały tam zdjęcia mnóstwa ludzi. Jeśli znasz lub widziałeś którąś z tych osób, dla własnego bezpieczeństwa nic im nie mów. Tylko od razu zadzwoń na policję, głosił podpis. Czyżby moja mama była przestępczynią poszukiwaną przez policję? Nie mieściło mi się to w głowie, ale i tak zaczęłam scrollować stronę, przeglądając twarze. Przyglądając się zdjęciom, zamarłam. Jedna z kobiet była bardzo podobna do mamy, ale była bardzo młoda, miała krótkie czerwone włosy. A moja mama ma długie włosy w naturalnym brązowym kolorze. I, co najważniejsze, kobieta na zdjęciu miała brązowe oczy. Oczy mojej mamy są niebieskie. Przyjrzałam się zdjęciu jeszcze dokładniej. Jeśli to nie była moja mama, to musiała to być jej siostra, bo wyglądała identycznie. Zdałam sobie sprawę, że można kliknąć na zdjęcie. Wtedy zostałam przeniesiona na stronę opisującą popełnione przestępstwa. Szukano jej za kradzież. Po przeczytaniu całej strony krzyknęłam: niemożliwe! Była oskarżona o kradzież wielkiej sumy pieniędzy z fundacji. A nazwa fundacji pokrywała się z nazwą fundacji moich dziadków dla dzieci chorych na białaczkę. To nie mógł być przypadek. Wpadłam na pewien pomysł. Mama była w sklepie. Poszłam do kuchni. Śmieci z poprzedniego dnia nadal tam były. Założyłam rękawiczki i zaczęłam przeglądać zawartość worka. Tak, to obrzydliwe, ale byłam na to gotowa, by odkryć prawdę. I tak się stało. Znalazłam opakowanie po soczewkach. Mama nie miała niebieskich oczu, lecz brązowe. Nosiła soczewki kontaktowe, żeby to ukryć. Mama ukradła pieniądze z fundacji dziadków i zniknęła. A policja nadal jej szukała. Żałowałam, że to odkryłam. Wolałabym nie być aż tak dociekliwa. Po tym, czego się dowiedziałam, zaczęłam inaczej postrzegać moją mamę. Byliśmy bardzo szczęśliwą rodziną. Nie potrzebowaliśmy, żeby takie coś nas poróżniło. Poszłam do mamy od razu po tym, jak wróciła ze sklepu. Powiedziałam, że chcę z nią porozmawiać o czymś ważnym i wszystko jej wyznałam.
Rozpłakała się. Przez jakiś czas nie była w stanie ze mną rozmawiać, a potem zaczęła swoją historię. Kiedy mieszkałam z twoimi dziadkami, dorabiałam sobie w salonie kosmetycznym. Chciałam otworzyć własny biznes, jednak nie miałam na to pieniędzy. Byłam młoda i głupia. Pewnego wieczoru rodzice zorganizowali wielką zbiórkę pieniędzy. Następnego dnia mieli wpłacić całą zebraną sumę do banku. Wzięłam pieniądze i uciekłam, żeby otworzyć własny salon kosmetyczny. Kiedy zaczęłam zarabiać własne pieniądze, zamierzałam oddać fundacji dwa razy tyle. Myślałam, że dziadkowie nie zgłoszą mnie na policję. Nie byli jednak w stanie wyjaśnić rodzinom chorych dzieci, dlaczego pieniądze zniknęły. Dlatego musieli pójść na policję. Byłam na nich bardzo zła. Nigdy więcej się z nimi nie kontaktowałam. Wyszłam za twojego tatę i zaczęłam nowe życie. Zmieniłam wygląd, bo wiedziałam, że jestem poszukiwana przez policję. Od tamtej pory noszę też soczewki. Starsza pani, która niedawno wprowadziła się do budynku, usłyszała tę historię i mnie rozpoznała. Zadzwoniła do twoich dziadków i powiedziała im, gdzie mieszkam. Chcieli mnie zobaczyć, jak się tego dowiedzieli. Ale niestety nie potraktowałam ich dobrze, bo nadal było mi wstyd. Elu, nie jestem złym człowiekiem. Naprawdę żałuję tego, co zrobiłam. Sprzedałam salon i przelałam wszystkie pieniądze na fundację dziadków. Zaczęłam płakać, słuchając opowieści mamy. To był jej największy sekret, którego bardzo się wstydziła. Niestety teraz i ja wiedziałam o tym sekrecie. Więc mama wstydziła się teraz podwójnie. Miesiąc później moi dziadkowie znów się u nas zjawili. Złożyli w sądzie dowód potwierdzający, że moja mama wpłaciła pieniądze na fundację. Sędzia powiedział, że musi się odbyć ostateczne przesłuchanie, po którym mama będzie musiała zapłacić małą grzywnę. Teraz musimy tylko czekać na przesłuchanie. W zeszłym tygodniu odwiedziłam moich dziadków. Powiedziałam, że chcę pracować w ich fundacji. Byli bardzo szczęśliwi. Wkrótce odbędzie się kolejna zbiórka pieniędzy. Już nie mogę się doczekać, by im przy niej pomagać.
Hejka! Jestem Bożena. Rodzice wyrzekli się mnie z powodu mojego kanału na YouTubie. Powiedzieli mi, nie jesteś już naszą córką, więc nie możesz z nami mieszkać. Po prostu wyrzucili mnie z domu. Jak do tego doszło? Czym sobie na to zasłużyłam? Opowiem wszystko po kolei. Zacznę od tego, że moi rodzice są super dziwni. Nie przesadzam. Oto kilka przykładów ich zachowań. Kuchnię zamykali o dwudziestej. Dosłownie zamykali, tak jak sklep. Równo o dwudziestej tata zamykał drzwi i zabierał ze sobą klucz. Chwilę wcześniej mama ogłaszała. Jeśli ktoś potrzebuje wody, to ma pięć minut, żeby ją sobie nalać.
Działo się tak codziennie, więc myślałam, że to normalne. Pewnego razu nocowałam u koleżanki. Przed pójściem spać powiedziała: mama zostawiła nam mleko i ciastka, chodźmy do kuchni. Byłam w szoku i naiwnie zapytałam: wasza kuchnia jest jeszcze otwarta? Nie gram w gry wideo, więc kolejna zasada była skierowana głównie do mojego brata, Krystiana. Nie wolno mu było grać w Pokemony. Wiecie czemu? Nasi rodzice są bardzo religijni, a tata gdzieś przeczytał, że Pokemony ewoluują. Jego religia nie uznaje ewolucji. Pomyślał, że ewolucja Pokemonów przekonuje do teorii ewolucji, więc bratu nie wolno było w nie grać. A ze względu na przekonania mamy, nie wolno nam było oglądać ani czytać Harry'ego Pottera. Według niej promowały magię. A skoro praktyki magiczne uznaje się za grzech, musieliśmy zapomnieć o Harrym Potterze. To tylko dwie z wielu rzeczy, których nie wolno nam było. Posłuchajcie o idiotycznych karach, które nam dawali, a przekonacie się, że naprawdę są dziwni. Pewnego razu brat zapomniał spuścić wody w toalecie. Mama wezwała go do siebie, gdy to odkryła. Będziesz tu stał i patrzył na swoją kupę, powiedziała. I przychodziła sprawdzić, czy na pewno patrzy. Mój brat musiał się w nią wpatrywać przez czterdzieści minut. W końcu mama zawołała z kuchni. Spuść ją! Tak zrobił. Tego samego dnia po południu Krystian wyznał mi: teraz wszędzie widzę kupę. Wtedy się z tego śmiałam, ale patrząc wstecz, sądzę, że to przykre. A teraz posłuchajcie o jednej z kar mojego taty. Za każdym razem, kiedy dostałam złą ocenę, kazał mi dzwonić do naszych krewnych i im o tym opowiadać, a sam stał przy mnie i słuchał. Dzwonił na przykład do mojej babci i podawał mi telefon. Mówiłam, o jaki przedmiot chodzi i jaką ocenę dostałam, a on na to: przeproś babcię za przynoszenie wstydu rodzinie. Więc przepraszałam. Dla babci słuchanie tego było bardziej uwłaczające niż dla mnie. Oprócz dziwnych kar, mieliśmy też kary surowe. Normalni rodzice mówią dzieciom: nie wyjdziesz dzisiaj ze swojego pokoju. A u nas mówiono: nie zejdziesz dziś z jabłonki. Dobrze słyszeliście. Musieliśmy wspinać się na drzewo i siedzieć tam wiele godzin. Mieliśmy jabłonkę na podwórku. To właśnie na nią musieliśmy się wspinać. Trafialiśmy tam na przykład za przeklinanie. Liczba godzin spędzonych na drzewie zależała od przekleństwa. A wiecie, co jest najsmutniejsze? Dorastając w takim domu, myślisz, że to normalne. Myślisz, że takie rzeczy dzieją się w każdym domu. Kiedy miałam trzynaście czy czternaście lat, zaczęłam poznawać życie moich przyjaciół i zdałam sobie sprawę, że moje nie jest normalne. Ta wiedza miała trudne konsekwencje zarówno dla mnie, jak i dla rodziców.
Przestałam ich słuchać. Więc cały czas się kłóciliśmy. Myśleli, że się stawiam, bo stałam się nastolatką, a ja ciągle im mówiłam, że nie są normalni i że potrzebują terapii. Czułam się jak wulkan, który zaraz wybuchnie. To było nieuniknione. Musiałam dać upust lawie, która się we mnie zbierała. W przeciwnym wypadku to by mnie zżarło. W tamtym okresie zdałam sobie sprawę, że mówienie o tym działa jak terapia. Po rozmowach z przyjaciółmi było mi lepiej, ale o niektórych rzeczach nie mogłam im powiedzieć. Przeżyłam tak okropne rzeczy, że bałam się, że będą na mnie krzywo patrzeć, nawet jeśli nie były one moją winą. Rozwiązanie miałam tuż przed nosem. Zdecydowałam się założyć kanał na YouTubie. Postanowiłam nie pokazywać twarzy ani nikomu o tym nie mówić, nawet bratu. W ten sposób mogłam o wszystkim opowiadać anonimowo. Jak myślicie, jak nakręciłam pierwszy filmik? Siedząc na jabłonce. Ustawiłam kamerę w telefonie w ten sposób, by pokazywała tylko jabłka. Wcisnęłam nagrywaj i zaczęłam mówić o tym, jaką rolę jabłonka pełni w moim życiu. Wyrzuciłam z siebie wszystko. To dziwne, ale nie płakałam, po prostu mówiłam. A potem wrzuciłam ten półtoragodzinny film na YouTube'a i nazwałam go Dziewczyna na drzewie. Tamtej nocy poczułam się zrelaksowana i spałam jak dziecko. Drzemiący we mnie wulkan znalazł ujście. Po dziesięciu dniach liczba wyświetleń tego filmu zaczęła rosnąć. Dokładnie pamiętam pierwszy komentarz. Naprawdę tego doświadczyłaś, czy wszystko zmyślasz? Po kilku godzinach dostałam drugi komentarz o treści Pokaż twarz! Dodawałam po dwa filmy tygodniowo. Miałam ponad tysiąc subskrybentów. Siedem filmów, które znajdowały się na moim kanale, miało razem dziewięć tysięcy wyświetleń. Moje emocjonalne rany zaczęły się zabliźniać, kiedy stało się coś niespodziewanego. Mój brat natrafił na mój kanał przez przypadek. Od razu do mnie napisał, a ja jechałam wtedy do domu przyjaciółki, by pracować nad zadaniem szkolnym. Nie widziałam więc wiadomości. Krystian marzył, by zostać youtuberem, więc myślał, że założyłam kanał z tego samego powodu. Był szczęśliwy, kiedy zobaczył, ile mam wyświetleń i subskrybentów. Był ze mnie dumny i od razu poszedł pochwalić się mamie. Kiedy wróciłam do domu, rodzice byli wściekli. Do Krystiana dotarło, co zrobił, ale było już za późno. Mama powtarzała: jak śmiesz opowiadać w sieci o naszym prywatnym życiu? A tata powiedział: nie spodziewałem się tego po tobie. Daliśmy ci wszystko, a ty wbiłaś nam nóż w plecy. Ale ja nie zdradziłam naszej tożsamości. Opowiadałam sytuację z mojej perspektywy, bez mówienia niczego złego o mamie ani tacie. Po prostu opisywałam to, co się stało, a skoro były to moje doświadczenia, to miałam prawo o nich mówić. Odesłali mnie do pokoju. Słyszałam ich gwałtowną rozmowę. Nie chciałam jednak wiedzieć, co mówili, więc nie słuchałam.
Minęły trzy godziny. Szykowałam się do łóżka, kiedy mama zawołała mnie na dół. A tata powiedział, nie ma mowy, byśmy ci wybaczyli. Ciężko pracowaliśmy na twoje wychowanie, a ty nam tak się odpłaciłaś. Żadna kara nie naprawi tego, co zrobiłaś. Więc razem z mamą podjęliśmy trudną decyzję. Wyrzekamy się ciebie. Po tym wszystkim nie możemy nazwać cię córką. Wyrzekacie? Byłam w szoku. Nadal słuchałam, ale czułam się jak we śnie. Spojrzałam na mamę. Płakała i wpatrywała się w podłogę. Chciałam, aby coś powiedziała, więc zapytałam, mamo? Ale nie spojrzała na mnie, potrząsnęła tylko głową. Wiedziałam, że są uparci i że nie ma sensu się z nimi kłócić. Mój tata nigdy nie zmienił zdania na żaden temat. Nie zasługiwałam na to, lecz nie mogłam nic zrobić. Chciało mi się płakać, ale się powstrzymałam. Nie chciałam, żeby zobaczyli moją słabość. Więc co teraz? Zapytałam. Skoro się mnie wyrzekacie, to chyba nie chcecie, bym mieszkała w tym domu. Tata przytaknął.
Mhm.
Dajemy ci tydzień na znalezienie sobie nowego domu. Rozumiałam ich rozczarowanie, ale czy ich reakcja nie była przesadzona? Wyrzekli się mnie i wyrzucili z domu. Mieli tylko dwójkę dzieci, ale ta strata ich nie ruszyła. Czy byłam zaskoczona? Głównym problemem rodziców był ich brak współczucia wobec nas. Już wam mówiłam, jak nas karali za małe przewinienia, czyli przesadzanie w takich okolicznościach było dla nich normą. A teraz wyrzucili mnie z domu i musiałam gdzieś zamieszkać. Jako uczennica nie miałam zbyt wielu opcji. Poszłam więc oczywiście do babci. Moi rodzice spodziewali się pewnie, że tam trafię. Choć mój tata jest ukochanym synem babci, ona cały czas go krytykuje. Kiedy dowiedziała się, co zaszło, od razu wezwała go do siebie. Bożena jest tylko dzieckiem! Jak możesz wyrzucić ją z domu? Od teraz będzie mieszkać u mnie. I ja też się ciebie wyrzekam. Możesz wyrzucić też Krystiana. Zajmę się obojgiem. Mój tata słuchał bez słowa, a potem po prostu wyszedł. Od pięciu miesięcy mieszkam z babcią. Teraz żałuję, że nie wyrzucili mnie wcześniej, bo czuję się tutaj świetnie. Krystian często u nas nocuje. Mówi, że mama cały czas płacze, bo za mną tęskni. W przeciwieństwie do niej umiem wybaczać. Poszłabym ją odwiedzić, gdyby tylko zadzwoniła, lecz nie sądzę, bym kiedyś jeszcze wróciła do rodziców. Było mi przykro, że musiałam usunąć mój kanał, ale potem przestało mi zależeć, ponieważ spełnił już swoje zadanie. Pomógł mi się podzielić tym, co we mnie się działo. Prawda? Dziękuję wam za wysłuchanie. Subskrybujcie ten kanał, jeśli lubicie historie oparte na faktach. Na razie!